Szanowni Państwo, ewangelizacja w praktyce to w zasadzie główny temat najnowszego wydania Misyjnych Dróg. Jeden z moich ulubionych świętych, brat Albert, mówił o tym, że w ewangelizacji istnieje taka pokusa, aby zapomnieć o ciele człowieka. O tym, że człowiek może być głodny, może być spragniony, może być nagi, może być chory. I tak naprawdę jedną z dziedzin ewangelizacji jest to, żeby pokazać troskę drugiemu człowiekowi przez to, że tym biedom ludzkim w jakiś sposób się zapobiega, czy po prostu, czy po prostu ludziom się pomaga. W najnowszym numerze Misyjnych Dróg pokazujemy siłaczki i siłaczy dwudziestego pierwszego wieku. Oni wyjechali na misję, są lekarzami, położnymi, ratownikami medycz-, medycznymi, są studentami medycyny. Oni wszyscy chcą pokazywać ewangelizację w praktyce przez swoją troskę o zdrowie drugiego człowieka. Chciałbym, abyśmy o tym pamiętali, że ewangelizacja to głoszenie kazań, katechez, ale także okazywanie miłosierdzia i miłości i troskliwości w praktyce. O tym w najnowszym numerze Misyjnych Dróg.